Cześć widzowie, mam dla was specjalną propozycję. Jak chcecie być pozdrowieni, czy wyświetlać się wasze komentarze na odcinkach, to wpadajcie, będziecie jako specjalnie na początku filmu, przed zdrapkami czy różnymi tymi zapowiedziami będziecie mogli być pozdrawiani. Także jak jesteśmy na kanale GraNik, wchodzicie w społeczność i tutaj macie takie coś jak chcesz być pozdrowiony na odcinkach, napisz komentarz. I tutaj jak klikniecie skomentuj i teraz zapiszecie chcę być i wtedy ja was tutaj będę widział, wtedy jak robicie komentarz, ja was wtedy robię wam tutaj zrzutkę, ile będzie miało polubień, tym będzie jako pierwsze wyświetlane. Także moi drodzy, jak też chcecie być pozdrowieni, to zapraszam was wszystkich serdecznie, a ja was zapraszam wszystkich na ten odcinek, 25 odcinek tego dzisiejszego odcinka. Pozdrawiamy Lucynę K. Pozdrawiamy Przyjaciele Wolności. Cześć, witam was wszystkich serdecznie z tej strony GraNik. Co w dzisiejszym odcinku mamy? Ekstremalne 7. O. I tak można powiedzieć, że dzisiaj 50 groszówką będziemy drapać. Jest także z nami tutaj Grasi.
Grasi jestem i będziemy drapać.
<laughs> No jak zawsze, to był Jakubek, nie? Ale <laughs> jako Grasi, nie? Dobra, ekstremalne 7, moi drodzy, co my mamy tutaj? Wygraj 1 000 000 złotych, ponad 44 wygrane. Do wygrania. Wygrane? Wygrane. Na wygrane, a, na wygrane powinno być to razem.
49.
Tak czytane, nie? Ale tak to jest niestety. Dobra, kochani. Co, komentarzy nie mamy, ale mamy za to 117 wyświetleń i 14 łapek.
No, poprzedniego odcinka duża wygrana była.
No, teraz dla tych, co szykowali się, to było, że ten. W dzisiejszym odcinku jedna zdrapka za kwotę 20 zł. Widać i dać wszystko. I tu mamy, ile mamy pól. Policz, ile jest pól. Jakubek tu liczy, a ja zachęcam was do sprawdzenia strony granik.pl.
Ja wiem ile. Zgadujcie w komentarzach.
Wpadajcie na stronę granik.pl, tam już trochę wpisów się dodało, jeszcze trochę będzie trzeba dodać. Co tak?
Co przychodzimy? A, dziękuję wszystkim, co zasubskrybowali kanał, bo już mamy 1638 subskrybentów. Także chciałem podziękować tym osobom, co zasubskrybowali dzięki piosence, która ją wrzuciłem 5 lipca. A tym, co jeszcze rzuciłem, że ona poszła tak w dużym zasięgiem. Także wszystkim dziękuję, którzy co oglądają ten odcinek.
To co? Przechodzimy do drapania.
Tak, zdrapiemy w dzisiejszym odcinku, a mamy wygrane. <laughs>
Dobra, co my tu mamy? Znajdź symbol, plik pieniędzy pod warstwą ścieralną i wygraj przepisaną do niego wygraną. Znajdź symbol.
Znajdź symbol 7 i przepisaną wygraną pomnóż razy 2. Znajdź symbol złoto i przepisaną wygraną pomnóż razy 5.
Złoto.
Wygrane sumują się. No, także jak widzicie, to się sumują wygrane w tym naszym dzisiejszym odcinku. Jedyna zdrapka za 20 zł. Myślę, że ten odcinek będzie szybki, krótki i na temat. Także lecimy do pierwszego pola.
Mamy jeszcze kod kreskowy tutaj.
Ale to ponad, jak będzie 49 milionów, to go odsłonimy. Ten kod. Nie tak można sobie powiedzieć, nie? Że go odsłonimy potem. Dobra. To drap pierwszą warstwę pierwszej ścianki. Co my tu mamy? Mamy
O, pierwszej symbolu się zaczyna.
i razy 5 mamy to pomnożyć, moi drodzy.
O kurczaki. Nie, razy dwa. Razy dwa.
Aha, bo złoto jest razy 5. No, To się już
No, dobra, się zaczyna dobrze.
zapowiada się dobrze. Co mamy? Mamy balsam, moi drodzy.
Balsam. Świnka.
Świnkę morską możecie sobie nabyć. Króle, koronę też możecie sobie to nabyć.
Korona. Auto. Nie, raz dwa. No dobra, co my tu jeszcze mamy? Mamy.
No, co ty tam dzisiaj spowolnił wiśnie?
Wiśnie.
Co ty to jest? Co ty tak powoli drapiesz?
Kwiatek.
<laughs> Dobra, mamy, co to mamy jeszcze?
Awokado.
Awokado. Pokaż, co jeszcze od początku jest.
To później przypomnę.
Aha. Dobra, moi drodzy, co my tu jeszcze mamy?
Perła.
Perłę. Co możemy perłę mieć? <laughs> No, perła no to dzisiaj i portfel.
Portfel.
Portfel też może coś tam będzie.
Nie, portfel to nie liczy się.
Nie liczy się portfel. Ale nie, portfel mówię, że z tym u góry co pierwsze było siódemka, nie?
No. No ja.
No, ale ta siódemka myślę, że będzie coś tutaj. Mamy także rowerem, możemy jechać po zdrapki, moi drodzy.
Ja wam się przyznam, że jadę hulajnogą elektryczną po zdrapki.
<laughs> No, także co? Dalej, co my tu mamy dalej? Moi drodzy, mamy palmę?
Palma.
No, to wiedziałem, że palma jest. Co to, ile jeszcze okienek jest do odsłonięcia?
Nie wiem. Nie wiem.
Weź przesuń do góry.
Nie. Idź, idź na dół.
2, 4, 6, 8, 10, 12 dopiero.
Jeszcze zjedź na dół, jedź, jedź. Łódź, panie, ile jeszcze okienek jest. <laughs> Dobra. Ile okienek mam jeszcze? Ile, co to mamy? O, na narty.
Narty!
Jak to latem nagrywamy, a narty jeszcze się pokazują, moi drodzy.
Chcecie iść latem na narty?
Jest lodowisko przecież.
Co my tu jeszcze mamy?
Co to mamy?
Plecak!
Plecak do szkoły, jak są wakacje. To jak <laughs> to zawsze też jest, nie?
No, to są wakacje, to wy chcecie.
Tu palma, tu narty, tu plecak. To różnie też jest, nie?
Dobra, przechodzimy dalej. No i cieplutko jeszcze będziecie mieli.
O! <laughs> No i po tym, po wakacji, wakacji poszkolnych, nie, czekaj, jak to powiedzieć.
No wakacje.
A, na feriach to będziecie mieli narty, a po szkole będziecie mieli słońce.
I słońce. Dobra, drapiemy dalej, patrzymy, co tam dalej jest.
Co my tu dalej mamy, moi drodzy? A, co to jest?
Trofeum.
Trofon. A, to jest ten, wiem. Dzbanek taki.
Dobra.
Albo ten, puchar, o.
No bardziej sztapuchar by powiedział.
No, puchar może być. <laughs> Co tu dalej mamy jeszcze? Ananas.
Ananas.
Ananas możecie też latem jeść, czemu nie? Zawsze coś tego jest. Jak biliście 117 wyświetleń, 14 łapek.
Ananas.
No, także fajnie się zapowiada ten odcinek.
Słodko.
Podkowy mamy także też.
Dobra, to co, drapiemy dalej, drapiemy. Nie wiem, drapać dalej czy co? Jeszcze moneta na dodatek spadła.
<laughs> 10-groszówką drapiesz.
No, bo ja nie mogę znaleźć 5 złotówki.
<laughs> No, a ty jesteś. I co tam dalej mamy jeszcze? Biedronia.
Biedronka.
Biedroń.
Dobra, patrzymy dalej, co tam może być jeszcze.
<laughs> Dobra, co to jeszcze?
Monety.
Monety mamy, moi drodzy. Monety. Może się przydać monety, jak coś będziecie mieli, to dawajcie dla Granika monety. GraNik przyjmie. <laughs> Budzika ja nie chcę, żeby rano wstawać albo zegarem się bawić.
Dobra, żeby... No właśnie, dlatego mówię, że rano będziesz wstawać, albo będziesz godziny za chwilę zmieniał.
No, z tego jeszcze, to jeszcze.
Cytrynka.
Cytryną to możemy się pobawić, ale
Nie, herbatkę sobie wypić latem cytrynką.
no herbatkę diamentem sobie zrobić, zegarem. <laughs> No, także to widzicie, tak ten.
Co my tu jeszcze mamy? Pierścień.
Pierścień. Pierścień to możecie sobie kupić. No za to, co mamy te pierwsze wygrane, to też nic nie będzie. Piłką możemy pograć, moi drodzy.
Piłka. Bum, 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 bum.
Poodbijać sobie, nie? Dobra, to tu mamy jeszcze, mamy kawę.
Kawka!
No to pierwszy nam symbol daje. Dobra, podsłaniaj na szybko kwoty, jakie byli jeszcze w tym.
No bo ja będę ja odsłonię, patrzymy.
Kawa, ile nam chciała zaproponować? O kurna!
O, za 1 000 000 złotych za kawę.
<laughs> Mieli
A piłkę by porzucali, to ile?
piłkę podrzucać, 5000 by nam piłka dała, ale to tak to jest.
No 5000.
200 zł dałby nam no, tyle no ty granica kosztuje, nie?
Pierścień, za pierścień.
Tak na mniejszy.
Cytrynka, zobaczymy ile kosztuje.
Najtańszy taki zwykły może kosztować 200.
O ja już nie chcę cytryny, za 500 zł cytrynę.
No jaka inflacja idzie, no to
A zegar po ile? Nie wiem, po 1000 zł.
O kurna! No to jakiś wypasiony zegar, nie?
A patrzymy po ile będą diamenty.
Prestiżowy.
Nie, diamenty tylko 20 zł.
To takie tanie diamenty.
No właśnie.
<laughs> 100 zł też się przyda za Biedronia. Bym nie powiedział, że kogo Biedronia, bo już wiecie.
No.
Podkowa też można za 40 zł, czemu nie, nie? Dobra, 500 zł mamy te.
I za ananasa. Taka inflacja jest droga.
No. <laughs> Dla nas 500 zł. Uhu. <laughs> Także mamy 5000 za telefon. O, puchar może tyle, nie wiem, czy tyle kosztuje puchar.
A zobaczcie ile wam dałem za słońce kupiłem. Takie tanie po 100 zł za słońce.
Za 100 zł.
Macie ciepło za 100 zł.
<laughs> Za ciepło za 100 zł, moi drodzy.
A plecak ile będzie miał? 200.
Plecak. 200 zł za plecak. No, tyle kosztują.
A na narty? Zobaczymy ile narty kosztują.
Narty 1000 zł. Palma. O, pod palmą, pod drzewkiem palmowym. 40 zł możemy wziąć tylko na wycieczkę na palmy.
A rower?
<laughs> No, też rower też można sprawdzić, ile kosztuje.
Zobaczymy ile rower kosztuje. 1000 zł? No tak jest, no.
No te rowery ty granie tak się trzymają. <laughs>
Portfel, 5000 w portfelu.
O kurde, jak jeszcze by był wypełniony.
I luksusowy hotelu.
Ja ostatnio za dwie dychy dałem, nie?
Co?
Za portfel mi dwie dychy dali.
No.
No, a co tego?
Dobra, co my tu mamy? 40 znowu się pokazało.
40 za perłę.
Awokado, patrzymy.
O kurno!
Takie drogie! Chyba to jest milionowa procentowa inflacja.
<laughs>
Ja wam powiem.
Taki za taki adwokat.
A kwiaty, zobaczymy po ile kwiaty kosztują.
Kwiaty? O kurna!
Taka inflacja jest droga. A zobaczymy po wiśnie ile będą kosztowały.
No czereśnie.
Takie tanie. A samochód ile?
Na samochód ile mi chcą dać za samochód? 50 tysięcy, no to dostaniemy samochód.
50 tysięcy. Kobra, koronka.
Koronka 50 tysięcy.
Za świnkę Sówkę za balsam.
Stówka Zosinka. No i siódemkę odsłonimy na końcu tego odcinka.
Na końcu.
Także zapraszam was do podsumowania wygranych. Także siódemeczka dała nam 20 zł. Teraz siódemkę pomnożymy razy 2. W sumie daje 40 zł. Teraz coś z tych odcinków wygrywamy po 40 zł.
No, bo w zeszłym odcinek też był taki.
W poprzednim odcinku, a jeszcze 2 tygodnie temu?
No to było też na równo.
Nie, to było 20 zł wtedy nam się zwróciło.
Nie, kupiliśmy tą dużą krzyżówkę za 30 zł i ona się zwróciła.
30 zł. I było chyba 40, nie?
30.
A, 30 zł, no. Także coś ostatnimi tymi dniami mamy duże wygrane coś. Dużo przegrywaliśmy.
Dobre odcinki. Dobre odcinki teraz są.
Dużo przegrywaliśmy tego i teraz dużo wygrywamy. Też jest fajnie, że to na plus idzie, nie? Także podwójnie wygrywamy. Kupiliśmy zdrapkę za 20 zł, a wyciągamy 40 zł.
40.
Kupiliśmy poprzednio za 20 zł zdrapkę, wyciągnęliśmy 40 zł, a także kupili za 10 zł w zdrapce było 40 zł, nie?
40.
Do wygrania. Jak sobie zobaczycie poprzedni odcinek, nie? No, jak tam w ogóle na dole nam pokazuje, że mamy w tym napisie pokazane... Aha, już nie wiem, czy pokazywać kod, czy nie. Ale i tak my szybciej go zrealizujemy niż widzowie. To. No, także widzicie, film leci już od... My to nagrywamy, jak możemy sprawdzić, że o 20:35 my to nagrywamy, a jest to 13.07.22 roku. No, także możecie sprawdzić, jak to nagrywam, kiedy i jak. Dobra, teraz weź pokaż mi tą tabelę. Tam napis. Nie, ten napis mi niepotrzebny jest, bo wygraliśmy 6, tam było
106.
8, tam było coś. Nie, mi chodzi o znajdź symbol i tu było plik, nie? A my znaleźliśmy siódemkę. I siódemka było razy 2, no tak jak widać, jest wszystko 2.
2.
Jakby było złoto, to by było duże wygrane. Kochani, ja wam dziękuję za ten dzisiejszy spędzony odcinek tutaj ze Zgranikiem i ze Zgrasi. Co do tego dziękuję wszystkim jeszcze raz za taką aktywność pod tym muzyką, którą wiem, że nie mogłem jej dodać, ale jak będzie coś, to usuniemy. Ale będzie sam na nie za coś się liczyła aktywność jakaś, nie? Na kanale. Także te 20 zł razy 2 mamy wygrane, to czyli daje nam łącznie 40 zł. A pokaż, jakie byli jeszcze literki, żeby pokazać 3 razy E. I 3 razy E, jak wejdziecie sobie na stronę jaka zdrapka i co możecie sprawdzić te E i to był kod, pod jakim kodem mają się sugerować tą zdrapką. Kodem wpisując 626 tam w wyszukiwarce, to będziecie mieli również tego. Ja wam dziękuję za oglądanie, za miły spędzony ten czas premierowy. Zawsze czwartki, 10. O tej godzinie jesteśmy. Dziękuję, wpadajcie na Facebooka, na GraNik.
Ity, teraz na Facebooku GraNik Ity 2 się nazywamy, bo ja nie wiem, czemu mi się tak zrobiło, ale po prostu tak będzie teraz na razie tak. Na Twittera, na TikToka oraz na Twitcha. No nie na Twitcha, jak to jest? Facebook, Instagram, Twitter i TikTok. O, tak to można powiedzieć. Wszystko GraNik Ty. Zapraszam was serdecznie i dziękuję. Bye bye.